Cześć wszystkim, tutaj Lara, a dzisiaj mam dla Was Let's Play z gry Layers of Fear. Tak wreszcie mogę nagrać tę grę. Przed chwilą zakończyłam instalowanie i akurat ukryłam sobie przycisk, a właściwie ikonkę nagrywania, więc nie jestem pewna do końca, czy mi się nagrywa. Mam nadzieję, że tak naprawdę, jeżeli nie, to będę zawiedziona wielce. Ale bez zbędnych przedłużań zaczynamy nową grę. Mamy wczytywanie obrazu gry. Pierwsze, co mnie urzekło w tej grze, to jest muzyka. Naprawdę jest przecudowna. Te pianino, to wszystko oddaje naprawdę klimat i ta architektura XIX wieku, jak było w artbooku. Wyjaśnione i nie tylko. Ej, ja mam takie pytanie, ile to się będzie ładować? Halo? Halo? Aha, czyli to się dopiero zaczęło ładować. No cóż, to myślę, że chyba zrobię krótkie cięcie i wrócę do Was, jak będzie załadowane. Więc już jestem. Burza. Już mamy burzę na dobry początek.
I know how you must feel.
Wiem, co czujesz.
Lost.
Zagubienie, samotność, brak nadziei.
Alone. Hopeless. You probably deserve it.
Pewnie na to zasługujesz.
But even for you, there is still a way.
Ale nawet dla ciebie wciąż jest szansa, by to odzyskać.
A way to bring it all back.
Tak, i wchodzimy właśnie do naszego domu.
The one precious thing you ever truly desired.
Tę jedną rzecz, na której zawsze ci zależało.
Finish it.
Dokończ go. Czyli tu pewnie chodzi o obraz. Every portrait that is painted with feeling is a portrait of the artist, not of the sitter. Czyli każdy portret malowany jest z takim uczuciem, jakby ojej. Ojej. Nie no, to wszystko. A. Steruje się W, prawda? Prawda. Czyli jak wszystko podnosimy? Klikamy. Okej. Można obracać, wszystko robić. Świetnie. Naprawdę. Fakt, że trochę moja myszka wariuje. To jest skaganiec oczywiście. Aha, kliknęłam przez przypadek i jakby tu teraz... Aha, czyli lewym przyciskiem myszy otwieramy i podnosimy, a prawym odkładamy. Trochę mi laguje. Obawiam się, jak to będzie na filmie. Bardzo mało tu widać. Spacebar.
Triumf artysty. Otwarcie galerii oczarowało krytyków. Niektórzy nazywają go nowym Caravaggiem, inni porównują do Van Eycka. A jeden z zachwyconych krytyków, pragnący zachować anonimowość, powołał się aż na ducha wielkiego Leonarda. Jakkolwiek by na to nie spojrzeć, trzeba przyznać, że wystawa okazała się być ogromnym sukcesem. Wyrazisty styl zdobył uznanie za sprawą swego unikalnego połączenia wpływów renesansu z bardziej postępowymi technikami. Artysta zaszczycił wystawę swą obecnością w towarzystwie pięknej narzeczonej, wyglądającej oszałamiająco w czarnej kreacji. Zdradził nam na osobności, że para spodziewa się... No, czyli pewnie chodzi o dziecko. Ale niestety, niestety teraz wam nie zaspoileruję. Szanowny panie, zwracamy się z uprzejmą prośbą o zaprzestanie nękania naszych specjalistów od neutralizacji szkodników. Nalegam także, aby skończył pan wysyłać swoje wysoce nieodpowiednie listy. Zechce pan wiedzieć, że moja matka jest bardzo szanowaną kobietą i nie życzy sobie takich oszczerstw. Wszyscy nasi pracownicy, którzy odwiedzili pański dom, stwierdzili brak jakichkolwiek śladów szczurów i dlatego też zdecydowali się jedynie na profilaktyczne opryskanie. Proszę potraktować ten list jako ostatnie ostrzeżenie. W przeciwnym razie następną kopertę otrzyma pan już od naszych prawników. Z poważaniem, Carl Denton, Pesky Pest Specification CO. Ouch. Tak więc plaga szczurów. Prawdopodobnie. Tam nic nie ma. Naprawdę jest strasznie mała widoczność i pewnie też o to chodzi. To światło jak się odbija, mnie to zadziwia. Nadal w ogóle obawiam się, czy mnie będzie... Aha. No i na pierwszym planie bourbon whisky. No, czyli tutaj już widać, że nasz... Znaczy w sumie to można by było stwierdzić, że po prostu jest to w barku, czyli ktoś sobie dał, no wiecie, do szafki normalnie. A tu jest prawdopodobnie nasz malarz. Sterowanie jest dość przyjemne, fajne. Myślałam, że to jest tablet przez chwilę. Brawo ja. Uwielbiam tę muzykę. To wszystko dość ciężko mi się otwiera, ale to prawdopodobnie przez moją mysz. Wiecie co? Ja bym sobie ustawienia trochę zmieniła. Grafika. Dobrze, tak będzie na pewno lepiej. Uruchom ponownie gry, by wprowadzić wszystkie zmiany. No myślę, że to nie będzie aż tak straszne. No i hello, wiele lepiej. Dobrze, okej. I tutaj mamy list od Od. Proszę pana. Zgodnie z prośbą nie zbliżałem się do warsztatu, czyli prawdopodobnie od jakiejś pomocnicy bądź pracownicy służącej. No wiecie, tam służba. Nie jestem jednak w stanie wyobrazić sobie bałaganu, który panuje w środku. Jeśli tak bardzo troszczy się pan o ten pokój, chyba powinien pan zwracać więcej uwagi na to, gdzie pan zostawia klucze. Zaniosłam je do pańskiego gabinetu. Życzę miłego dnia. Tak więc cóż, idziemy do gabinetu. Naprawdę, tu... Kurczę, nie chce mi się tak dużo szukać tych rzeczy, ale to też ma znaczenie, co się odblokuje. A nie ma tam nic ciekawego. Podobno się da przybliżać, ale nie wiem jakim przyciskiem. O nie, nie, nie. Ja już wiem, jakie tu będą mindfucki. Tu będzie ciekawie. I właściwie niekoniecznie tu, ale... Okej, więc... Chociaż nie. Czy to się da? Da się. Przepraszam za wczoraj. Miałaś rację. Przesadziłem. Po prostu tu nie chodzi o mnie. Chodzi o nią. Wszystko, co robię, w moim mniemaniu robię dla jej dobra. Wiesz, zawsze wierzyłem, że w tak ułomnym świecie warto, warto dążyć do perfekcji. Ech, teraz zaczynam brzmieć jak mój ojciec. Obiecuję, że będę panować nad emocjami. Porozmawiamy później. Kocham cię. No i dobrze. Czyli prawdopodobnie notatka od żony. Ciężko mi się tu steruje trochę. Sterowanie jest bardzo dobre, ale mam wrażenie, że mi myszka wariuje. Tam ewentualnie jeszcze... A, czyli tu jest zamknięta. No cóż. Wow. Wszystkie możliwe światła, jakie da się włączyć, to powłączamy sobie. To się da, prawda? Da. I wow. Widać nas? Nie widać. To trudno. Ej. No. Jeszcze wodę marnujecie. A ekolodzy trąbią. Dobra. Tak więc co tu mamy? Achilles Prosthesis CO. Jedna proteza łydki. Jak do cholery udało im się spieprzyć długość. No tak. Dobra. Chwilowo pomyliłam sterowanie trochę. Zauważyłam, że w unpackingu dość często się zacinałam i ciągle mówiłam, że tak powiem. Mam nadzieję, że w tym odcinku, filmiku tego nie będzie. Red Poison, czyli trutka na szczury. Jakby ktoś nie wiedział, chociaż raczej wiecie. Wow, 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 ale normalnie już się nie mogę doczekać na dalszą grę. Co tu jest? Co tu jest?
Eł. Wolę nie sprawdzać teraz. Udamy się do gabinetu po klucze z warsztatu. Tak, tak. Bardzo ładnie widać wszystko tutaj. Kominek. Lubię zwracać uwagę na szczegóły w grach. O, ho, ho. Nie lubię tej kuchni raczej. Wiedziałam, że będziesz całą noc na nogach, więc przygotowałam ci przekąskę. Przygotowałam. Wiesz, myślę, że nawet Rembrandt czasem brał wolne od bycia geniuszem i pochrapywał jak my, śmiertelnicy. Wiem, szok! Innymi słowy, pośpi trochę, głuptasie. Kocham cię. Więc mamy prawdopodobnie od jego żony kolejną notatkę. Tu nic. Garnek. Obawiam się, jakie będą moje reakcje na różne, wiecie, zmieniające się otoczenie i tak dalej. To czy ja zamknęłam te drzwi, czy nie? Aha. To jest właśnie tak. No, ale tu nie ma nic ciekawego. O, tu jest. Farba. Pozłacany róż, umbra palona, siena. Pędzle 25, odświeżacze powietrza 50 sztuk, jabłka 10 kg, wódka 30 butelek. No sorry gościu, ale to nie jest normalne zamówienie na malowanie. Paprika, sugar, czyli różne przyprawy. Możemy otworzyć drzwi? Możemy. Świetnie. Jest tu włącznik światła gdzieś? Jest. No i świetnie. Oregano, papryka, papryka, takie różne. Dużo szczegółów jest w tej grze, naprawdę. Nie, to jest niesamowite. Się tak zastanawiam, czy ja przypadkiem nie włączyłam nagrywania. Nie wyłączyłam właściwie. Można różne rzeczy wziąć, no ale dobra. Tu już wszystko czytaliśmy. O, tu są jeszcze. Ale tu nie ma raczej nic ciekawego. Wow. I co to jest? Wygrawerowane coś. Przeczytałam tylko popiel. I Ave 7C. No cóż. Tak więc idziemy już po schodach do naszego... Chyba, że tu... Nie, tu jest piwnica. Do piwnicy zejdziemy później. Tak, kulejemy. Dla nas była prawdopodobnie ta proteza. No i teraz bawimy się w wirtuoza.
Bą. No i tutaj mamy zwykłe nuty. Zapiski, jak grać, jak nie grać. Chociaż prawdopodobnie prędzej jak grać. Nie mam pojęcia, co to było. Coś się spadło, tak? <laughs> Ełć. Tak, tutaj mamy, będziemy mieli właściwie. Chwila, dajcie mi światło. Give me, give me, give me światło. O, no, od razu lepiej. No i okej. Przechodzimy. Tutaj oczywiście połamane butelki. Rozbite. Tutaj mamy obrazki. Tak. I dopiska jest. Przykro mi, wynagrodzę ci to. Dziś wieczór, tylko ty i ja. To będzie wyjątkowa noc. Obiecałeś. I gdzieś prawdopodobnie w szufladzie jakiejś będzie dopiska. Widziałam trochę z Let's Play. Mój drogi przyjacielu. Dobrze. Pozwól mi zadać jedno pytanie. Czy ty zupełnie postradałeś zmysły? Rozumiem, że przechodzisz teraz ciężki okres w życiu. Naprawdę. Dlatego też od razu zgodziłem się dać ci zlecenie na ilustrację. Poniekąd przez wzgląd na stare czasy. Co więcej, celowo przydzieliłem ci łatwe zadanie. Myślałem, że ilustrację do Czerwonego Kapturka będziesz w stanie narysować od ręki. Nie spodziewałem się jednak, iż stworzysz odrealnione ilustracje rodem z koszmarów. I to do książeczki przeznaczonej dla małych dzieci. Nie ma mowy, abym je wykorzystał. Żałuję, że zgodziłem się na płatność z góry. Proszę, ogarnij się do cholery. Twój stary znajomy Liam Brickstone. Wydawnictwo Whispered Tale. Prawdopodobnie tu już nie będzie nic ciekawego, żadnych dopisek. No nie. Tutaj nie możemy dalej nic z tym zrobić. Jest do ozdoby. Chwila, czy co to? Myślałam, że jakaś moneta, ale nie. Co to jest? Okej. Czyli to była słuchawka z telefonu, który znajduje się tutaj. A nie ma tu dalej nic ciekawego. Te dźwięki naprawdę. To wszystko taka dbałość o te szczegóły. O, tu są jeszcze szuflady. Wydaje mi się, że dużo pomijam. Ale ten odcinek chcę dość szybko nagrać. Widziałam jeszcze na próbach, wiadomo, jak to wszystko wygląda, jak się tym operuje, czy laguje, czy nie laguje. Teraz mi się wydaje, że trochę lepiej to wszystko widać. O.
Nie, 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 nie. Dobra, czyli tu jest zamknięte. Dziecięcy pokój. Nie, tu nie będę wchodziła. Nie ma mowy. Te drzwi tak skrzypią, to jest naprawdę ten klimat. To wszystko. I tutaj mamy kolejne. Co tu pisze? Pracowałem całą noc, nie budź mnie. Czyli prawdopodobnie tu jest sypialnia. Tak. Chwila. Wiedziałam. Wiecie, co jest najgorsze? Że tego się nie da uciszyć. I uwaga. Tak, na to jestem uodporniona. Aha, czyli się jednak uciszyło. Okej. Co tu jest? Przepraszam, nie mogłem spać. Noga znowu dawała mi się w znaki. Pomyślałem, że równie dobrze mogę popracować. Kocham cię. No, czyli taki typowy pracocholik. Wow. Wielkie otwarcie Galactic w płomieniach. Tragedia w nowym domu towarowym. Dziesiątki ofiar pożaru walczą o życie. Długo wyczekiwane otwarcie domu towarowego Galactic przeistoczyło się w istne piekło na ziemi, gdy budynek stanął w płomieniach. Większość odwiedzających zdołała opuścić gmach na czas, korzystając z wyjść ewakuacyjnych. Niestety, duża część osób została uwięziona na tyłach budynku, nie mając szans na ucieczkę przed szybko rozprzestrzeniającym się ogniem. Nie jest jeszcze znana dokładna liczba ofiar, jednak szacuje się, że co najmniej 12 osób zostało ciężko rannych i walczy o życie. Właściciel domu towarowego Ronald Sheffield odmówił komentarza w tej sprawie. No i dobrze. Tu co mamy za rzeczy? O, pierścionek z takim dużym oczkiem. Nie ma żadnych grawerów imiennych, ale są ozdobne. Różne takie. Okej. Sprawdźmy jeszcze tu, co się znajduje. Jest coś. Znalazłam. Notatka. <clears throat> Kolejna. Nowe oblicze muzyki. Tę noc w operze zapamiętamy na długo. Naprawdę obawiam się, czy mnie będzie dobrze słychać. Być może jej nazwisko nie jest jeszcze znane, jednak wystarczy dać jej trochę czasu. Wczoraj wieczorem niezwykle utalentowana multiinstrumentalistka dała oszałamiający koncert, który oczarował nawet najbardziej negatywnie nastawionych słuchaczy. Była zdumiewająca. Aż się zacięłam, przepraszam. Plącze mi się język. Dawno nie widziałem takiej pasji, energii i umiejętności, stwierdził znany pianista Daniel Richter. Nie był osamotniony w tej opinii. Zdaje się, że nawet Anthony Giles, jeden z najostrzejszych krytyków, dostrzegł jej niezwykły talent. Wcześniej Giles krytykował jej występy, twierdząc, iż w wykonywaniu muzyki potrzebne jest coś więcej niż entuzjazm i ładna buźka. Zapytany o wrażenia po wczorajszym koncercie, wyznał, że żałuje swych słów. Przyznając się do błędu, Giles posłał nam spojrzenie, z którego można było wyczytać mieszaninę podziwu oraz wstydu. Złapaliśmy gwiazdę.
Okej, więc kolejne dodatki znaleźliśmy. Koszule, marynarki. Typowo w szufladach, co może się znaleźć. I teraz pójdźmy do naszego gabinetu. Czy jest tu jeszcze jakieś inne pomieszczenie? Jest zamknięte jakieś. Okej. Więc udajmy się z powrotem na dół. Tak. Dużo jest tu, bardzo dużo tych różnych obrazów. O, ten na przykład mnie przeraża. A przynajmniej nie podoba mi się aż tak bardzo. I ten, niektóre naprawdę są dość, jakby to określić. Okej. Słychać zegar, czyli wybiła jakaś godzina. Prawdopodobnie... Oh. Get it right this time. Tym razem zrób to jak należy. Więc możemy zobaczyć, tutaj mamy kolejne lustro, w którym niestety nas nie widać. Przynajmniej na razie. W szkatułce mamy pędzle i farby. I różne obrazy takie malowane na szybko. Na ścianach wiszą. O, to jest Nocna Mara, z tego co kojarzę. I mamy kolejne bardzo dużo szaf, szuflad, które przydałoby się otworzyć. Mam dość rozmawiania z tobą przez te karteczki. Na Boga, żyjemy w tym samym domu. Przyjdź do mnie porozmawiać, kiedy skończysz, zanim pójdziesz spać. Dobrze. Kolejna szuflada kryje w sobie nic. Do przeczytania właściwie takiego ważnego. Zwoje różne z papierami. I tak, butelki, butelki i nie zgadniecie. Nie butelki. Tutaj mamy połamane pędzle różne. Oh. Różne szafki, które tu są, są pozamykane. I mamy również dopiskę. Zagubiony, zasługujesz na to, dokończ go. I uwaga, uwaga, oddalę się trochę, żeby było lepiej widzieć. Widać. Nasz nowy obraz. I odblokowano osiągnięcie i jest zasłonięte nie bez powodu. Nie wiem, czy tu się da jeszcze coś zrobić. Nie. Moi drodzy, więc tutaj mamy tak. Wchodzi się. I co? Tam, tadadam! I coś takiego to będzie teraz codzienność, więc myślę... O, teraz się obraca wszystko, ekran. Myślę, że na tym momencie już skończę nagrywanie na ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka.